Witamy Państwa z Zakopanego, z Wielkiej Krokwi. Dziś drugi, jakby rewanżowy konkurs skoków narciarskich o Puchar Świata. Piękna pogoda, jest dość ciepło, oczywiście temperatura dodatnia, ale to w niczym nie zagraża śniegowi na Wielkiej Krokwi, który jest mocno zbity, utwardzony, choć nieco zlodowaciały. Wielkie zainteresowanie, jak powiedziałem, no może wielkie, to lekka przesada, ale znacznie większe niż wczoraj, a publiczność ciągle dochodzi, no i nasze ciągle do tej pory niespełnione nadzieje na jakiś choćby drobny sukces Polaka. No i rozpoczynają się zawody, a więc Krystian Długopolski, dziewiętnastoletni skoczek z Zakopanego, syn znanego niegdyś narciarza Kazimierza Długopolskiego, dwuboisty. No myślę, że dość przyzwoicie jak na jego możliwości, troszkę ponad dziewięćdziesiąt metrów on gdzieś tam pod koniec tej pięćdziesiątki był w konkursie kwalifikacyjnym.
dziewięćdziesiąt i pół metra. Krystian znakomicie skacze na igielicie. Jest to niewątpliwie utalentowany chłopak, ale coś jest w psychice. Myślę, że start przede wszystkim na Igrzyskach Olimpijskich w Hakubie ogromnie go zdeprymował. Ostatnie miejsce, tam nie wyszedł mu jeden ze skoków całkowicie, skoczył w granicach sześćdziesięciu metrów. No, zostaje gdzieś, zdaje się, na dłużej. Trzeba będzie nad tym popracować, ale miejmy nadzieję, że nie zrezygnują trenerzy z tego chłopaka w kadrze, ale właściwie to od niego zależy, jak się przebije. Andrzej Młynarczyk tu bardzo bojowo skacze, poprawnie na treningach wypadał. Ale skok też niewiele ponad dziewięćdziesiąt metrów.
W kwalifikacji miał dziewięćdziesiąt cztery i pół. To starczyło, żeby wejść do pięćdziesiątki, która teraz, jak widzimy, o dwa i pół metra krócej. A niezłe noty za styl, w sumie siedemdziesiąt jeden i dwie dziesiąte punktu.
Łukasz Kruczek.
Bardzo ładnie skoczył dzisiaj w kwalifikacjach. To jest chyba największa nadzieja poza tą trójką bardziej znaną już oczywiście Mateją Małyszem i Skupieniem polskich skoków narciarskich. Bardzo zresztą sympatyczny chłopiec, student. No i ładny skok, dość daleko.
Mimo że nie miał dobrego wiatru, minimalnie z tyłu, pół metra, no ale ten wychowanek Bronisława Porębskiego z L K S-u Klimczok Bystra ma dobre warunki, charakter. Robert jest zawodnikiem, który wiele osiągnął dzięki pracy. Nie mówiono o nim, że jest szczególnie utalentowany.
Nieco starszy i od Małysza, i od Skupienia, choć tamci właśnie ze względu na talent, większy talent, szybciej uzyskiwali wyniki na światowym poziomie w przypadku Małysza, na niezłym w przypadku Skupienia. No ale i Mateja też przecież stać go na wiele. Ładnie leci, daleko, daleko, fantastyczny skok to był.
Piękny skok! Ależ tu od razu zrobiło się radośnie.
Fantastyczny.
Spóźniał często odbicie, nad tym pracował jeszcze poprzednio trener Mikeska, sto dwadzieścia sześć metrów.
To
Jeżeli drugi skok dzisiaj, przypominamy, no niestety o tej trochę jego kłopotliwej przypadłości, jeżeli skoczy drugi skok równie dobrze, będzie bardzo wysoko.
wspaniale ciągnął, popatrzmy, to było w japońskim stylu. Ten kąt między nartami a tułowiem minimalny i takie nawet powiedziałbym troszkę za niskie chyba noty sędziowskie, bo tam był taki telemark, może nieco zamarkowany przy takiej odległości.
Zaniżone.
Oczywiście to już trudno jest myśleć o telemarku, ale nota i tak będzie wspaniale wysoka.
Tu, tu odjęli mu za prowadzenie nart w locie, trochę skrzyżowane, nierówno, ale teraz Małysz
No i Małysz, podbudowany chyba tym wspaniałym wynikiem Matei. Może i Małysz skoczy tak daleko.
też ma dobry wiatr i bliżej.
Bliżej, ale też, też dobrze.
No, Robert ma przede wszystkim znakomite odbicie. On we wszystkich sprawdzianach wypada wśród grupy polskich zawodników najlepiej. sto osiem metrów to także dobry rezultat i w tej chwili dwójka Polaków prowadzi.
To oczywiście dopiero jest pierwsza seria, jakby zadatek, ale jaki zadatek na tę serię drugą? No i myślę, że tu już chyba możemy mieć nadzieję, że, że ta druga seria będzie też dobra.
Będzie wysoko. Nieudany skok. O kryzysie w ekipie fińskiej mówiliśmy. Nawet nie ma w tym roku w Pucharze Świata medalisty, wicemistrza świata juniorów Hatamaki. Gdzieś raptowne rzeczywiście załamanie w przygotowaniach poza jednym wielkim liderem, Janne Ahonenem.
Ale dlaczego on skacze akurat z numerem V, tego nie mogę zrozumieć, bo nie chciał trzynastki pewnie zakładać, żeby mu nie przyniosła pecha i przypuszczam, że zgodzono się na takie rozwiązanie, bo akurat wylosował numer trzynasty. Ruszył jeszcze na czerwonym świetle, właściwie już na czerwonym świetle, ale to niczego nie powinno mu tak.
Krótko.
Zamienił swoją trzynastkę na numer z przedskoczkiem,
sto jeden metrów to krótko.
a więc krócej, krócej yy, również od Łukasza Kruczka, najkrócej z tej naszej najlepszej czwórki.
I teraz jedna z nadziei czeskich, Michal Doleżal, syn trenera. Tak więc na pewno od małego już był na skoczni, no ale tego specjalnie nie widać akurat.
Widzimy notę, odległość, za chwilę pokaże się nam łączna nota, a tymczasem przybyło publiczności, ciągle jeszcze dochodzą ludzie. Myślę, że nie będą żałować tak dużej frekwencji na Wielkiej Krokwi. No, nie widziałem od dawna. Morten Okheim, o którym już wspominaliśmy właśnie przy okazji ekipy norweskiej, z maleńkiej norweskiej wioski pochodzący, gdzie wiele skoczni się buduje, takich maleńkich właśnie dla młodych chłopców, a teraz podwyższający swoje sportowe umiejętności w Lillehammer.
Za chwilę.
No to jakiś zupełny przypadek był jednak chyba ten upadek bolesny Okheima. Szkoda byłoby, no wielka szkoda, coś jednak boli go tam, myślę, to udo mocno poważna kontuzja.
Nie, to jest poważna sprawa. Poważna sprawa.
Może tylko stłuczenie, miejmy nadzieję, że to się rozejdzie. Chyba nie zdążył tak, skrzyżowane, skrzyżowane narty przy lądowaniu spowodowały, że tak to się właśnie niestety skończyło.
No tu wyglądało, że on,
Zahaczyła narta o nartę, Włodku. No i
siostra warszawska, słynna postać,
od lat zawsze na skoczni, zawsze przy skoczkach, chyba nawet może przesadziła z tą <laughs> opiekuńczością, bo tam się wyrywał, jednak na szczęście chyba nic groźnego się nie stało młodemu Norwegowi.
a już Hannawald.
I Hannawald daleko!
To jest chyba drugi skok konkursu po skoku Roberta Matei, sto osiemnaście metrów.
Tak. Bił sobie brawo jak Wojtek Fortuna w siedemdziesiątym drugim roku na Igrzyskach Olimpijskich w Sapporo. A teraz wczorajszy zwycięzca Stefan Horngacher.
I znowu czeka, ale tym razem pojechał w przewidzianym czasie. No on może skoczyć daleko. Patrzmy, co zrobi wczorajszy zwycięzca. Daleko.
Daleko, ale chyba nie tak daleko jak Robert Mateja.
Na pewno nie. Tu noty też chyba nie będą najwyższe. sto dwadzieścia jeden metrów, czyli tyle, ile wczoraj Janne Ahonen. Wczoraj tak daleko Horngacher nie skakał. Noty, jak widać,
Sędziowie odjęli za, za brak wypadu na...
piętnaście i pół. Ta będzie odrzucona, ale rzeczywiście jest mocno naganna i otrzymał tę notę od swojego, nie, od, no, od Norwega.
Nie, od Czecha, Slawi... przepraszam, od Norwega, tak.
Skacze siłowo, płasko, znakomite odbicie, ryzykownie, chociaż nigdy nie było tego widać. Jego dzisiaj noty wszystkie podczas najdłuższego na odległość sto osiemnaście i pół metra, noty po dwadzieścia, optymalne. Dobry wiatr ma, chociaż
No i znów tak wychylony bardzo głęboko, ale tu szybko zszedł dość do lądowania.
bliżej.
Bliżej, a zatem nie wyprzedzi Roberta Matei. sto dziewiętnaście metrów.
Same dwudziestki za, za styl.
No, dzięki temu ma Robert Mateja przewagę, mimo że skoczył siedem metrów dalej, powinien mieć co najmniej dziesięć punktów, ma tylko pięć i jedną dziesiątą punktu.
Drugie miejsce. Pięciu punktów.
Zatem no, ma trzy metry przewagi, przeliczając to na długość przed drugą serią, ale czy będzie pierwszy? Teraz wszystko zależy od Janne Ahonena, lider Pucharu Świata. W tym sezonie cztery wygrane, łącznie dziewięć zwycięstw w swoich startach w Pucharze Świata. Mistrz świata z Trondheim, przegrany z Igrzysk Olimpijskich, ale wielki sezon. Siedem razy był drugi, cztery wygrane w Pucharze Świata. Dobra szybkość na rozbiegu, dobry skok, ale nie dalej od Roberta Matei.
W granicach, tak, w granicach stu dwudziestu, może troszkę mniej. Jak to miło będzie wyglądać na tej, tak, sto dziewiętnaście metrów. Bardzo też wysokie noty będą od sędziów, bo to jest najbardziej po japońsku, jeśli tak można powiedzieć, skaczący y, Europejczyk. Jest dwudziestka, dwa razy po dziewiętnaście i pół, no i jeszcze zostali dwaj sędziowie.
dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, zatem
A więc dwadzieścia i dziewiętnaście zostają odrzucone, trzy razy dziewiętnaście i pół, do tego nota za odległość, to daje mu trzecią pozycję, tuż, tuż o półtora punktu za Funakim i o sześć i sześć dziesiątych punktu za Robertem Mateją. No takiego obrotu sprawy, tak, nikt się na pewno nie spodziewał.
o, jest sensacja.
Ja mogę <laughs> tylko tyle powiedzieć, że to jedna z firm wczoraj chciała fundować nagrodę w wysokości stu milionów starych złotych dla Polaka, który znajdzie się w pierwszej dziesiątce. Ale swojej oferty już dzisiaj nie podtrzymała. I teraz Łukasz Kruczek.
Mistrz uniwersjady, no bardzo waleczny chłopak. Pierwszy skok miał naprawdę dobry i ten również, a zatem są już dwa równe skoki polskich reprezentantów. Być może dzisiaj już, oby tak było do końca dnia. Poprawił się o pół metra, dobre noty. A teraz Adam Małysz. Przypomnijmy jego najważniejsze sukcesy. Trzy zwycięstwa w Pucharach Świata. Na pewno wielki talent. Znowu wrócił do swojego wychowawcy Jana Szturca, który wspiera Piotra Fijasa w kadrze. Ładnie. No to nie był może tak daleki skok, żeby znacząco przesunąć się w klasyfikacji.
Tak, ale to było gdzieś tak tam, gdzieś przed sto dziesiątym metrem chyba niedaleko. No, troszkę y, op- zbyt optymistycznie spojrzałem na ten jego skok, sto cztery i pół metra.
Ważne, by zaczął teraz spokojnie, psychicznie się odbudowywać. On umie skakać i teraz jest tylko kwestia powrotu do pewnych dobrych nawyków.
Świetny w tym sezonie Andreas Widhölzl.
Ua!
Daleko był po pierwszej serii. Mówiliśmy o tym, że to jednak jest spora niespodzianka, ta jego odległa y, pozycja po pierwszej serii, dopiero dziewiętnasta.
Ale tu znacząco pokaże tą odległością sto dwadzieścia cztery metry, że to był przypadek i będzie niewątpliwie wysoko. Zobaczymy, co zrobi Sven Hannawald.
Już tylko pięciu ich zostało.
No właśnie. O, ten wiatr z tyłu teraz. Hannawald daleko, ale niezadowolony. Nie skacze się im dobrze. Tu wcześnie dzisiaj zaszło za wielką krokiew słońce. Nie było tego nagrzanego powietrza, które jednak sprzyja skokom. Wczorajszy zwycięzca Stefan Horngacher to już był długi skok, sto dwadzieścia jeden metrów, mają blisko, po parę punktów straty i teraz jak to będzie do końca?
Ładnie, daleko. Będzie w ścisłej czołówce na pewno dzisiejszego konkursu Stefan Horngacher, ale na zwycięstwo to może być za mało. Troszkę odjęli sędziowie, przede wszystkim za lądowanie. Jest pierwszy Horngacher.
No minimalnie przed swoim rodakiem o metr mniej więcej odległości, jeden dziewięć, a metr to jest nota, przypomnijmy, jeden i osiem dziesiątych punkt, sto dziewiętnaście metrów Janne Ahonen, ale bardzo wysokie noty, traci tylko do naszego reprezentanta sześć i sześć dziesiątych punktu. I teraz w zależności od tego, ile skoczy, będziemy wiedzieli, jaką odległość, oczywiście jeszcze noty Fina.
Bardzo ładnie, wspaniały skok.
Ach, ach, aż wszyscy wstali. Bardzo ładna postawa publiczności. Janne Ahonen, sto dwadzieścia osiem i pół metra.
Wspaniały skok.
Uuu, a proszę Państwa, to znaczy, że musi skoczyć sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia sześć nawet metrów nasz reprezentant, by wygrać.
No może troszkę mniej, bo Ahonen sto dziewiętnaście w pierwszej serii, ale to już są rozważania właściwie metr dwa.
On dostanie podobne noty, natomiast yy,
Bardzo już wysoka nota Ahonena, dwieście pięćdziesiąt osiem. O dwadzieścia pięć i pół punktu wyprzedza teraz Horngachera.
na obie nogi. Bał się, że nie ustoi, zatem to lądowanie tam już jest na tej odległości niebezpieczne. Teraz Funaki.
Już walka na całego.
Daleko, także daleko, w granicach stu dwudziestu siedmiu, może ośmiu metrów, nie, krócej, przepraszam.
Ale też daleko, będzie chyba druga pozycja. Może trzecia.
No i teraz, teraz już tylko
Drugie miejsce. Jak na ich tle wytrzyma y, tę presję Robert Mateja?
miał wielkiego nauczyciela, brązowego medalistę olimpijskiego z Cortiny d'Ampezzo, Franka Gronia. Jest z Wisły Zakopane i ma ogromną szansę, chociaż widać, że to napięcie go dużo kosztuje.
Nas też.
I teraz musi spróbować powalczyć.
Ale na nim ta odpowiedzialność spoczywa, nie na nas.
Blisko.
Blisko, za blisko. Niestety.
Bardzo blisko.
Za blisko chyba nawet na podium. No na pewno na, za blisko na podium. Może, może przed Horngacherem, ale nie, to tylko dziewięćdziesiąt dziewięć metrów.
Nie.
A więc znów wielkie, wielkie nadzieje. Nie będzie miejsca w pierwszej dziesiątce. Szesnasta pozycja Roberta Matei. Nie wytrzymał jednak. To już nie ma co zwalać na termikę, na złe noszenie, na jakieś obiektywne przyczyny. Po prostu nie wytrzymał psychicznie.
To jest trzydziesty skok drugiej serii. Najsłabszy. I to po prostu wyjaśnia wszystko, że prowadząc po pierwszej serii, po znakomitym skoku na odległość stu dwudziestu sześciu metrów, ostatecznie kończy na dalszej pozycji Robert Mateja. Proszę Państwa, no byłoby oczywiście pięknie, ale też zaskakująco, wręcz sensacyjnie, gdyby stanął na podium, choć chcielibyśmy, by w końcu Polacy też zaczęli wygrywać. Ale rzeczywistość jest jaka jest.
A tak wygrywa Janne Ahonen.
To jest piąte, piąte zwycięstwo w tym sezonie Janne Ahonena. Na szesnaście rozegranych konkursów był jeszcze siedmiokrotnie drugi i tu nie ma żadnego przypadku, drugi mistrz olimpijski, za nim Kazuyoshi Funaki, na trzecim miejscu wczorajszy zwycięzca Stefan Horngacher. Fascynujący dla polskich kibiców miał drugi konkurs o Puchar Świata w Zakopanem. Po pierwszej serii prowadził po znakomitym skoku na odległość stu dwudziestu sześciu metrów Robert Mateja. Przez długi czas także bardzo wysoko był Adam Małysz. Druga seria niestety przyniosła może rozczarowanie, ale chyba największe temu, który mógł w tym konkursie stanąć na podium. Robert Mateja. Wiem, że trudno jest mówić coś, kiedy traci się taką szansę, ale ważne jest chyba to, że zaczynacie walczyć.
No tak, no pokazaliśmy tutaj, że potrafimy skakać i to rywalizować z najlepszymi. No tak jak w moim przypadku, to chyba jeszcze nie nauczyłem się wygrywać.
Ale myślę, że to z czasem przyjdzie i, i pokażę jeszcze, na co mnie stać.
To jest chyba strasznie psychicznie trudna sytuacja, kiedy skacze się wiedząc wszystko o rywalach, a oni rzeczywiście pokazali ogromną klasę. Janne Ahonen sto dwadzieścia osiem i pół metra, najdłuższy skok w drugiej serii i bardzo wysoka nota. Ciężko w tym momencie było myśleć o tym, żeby go pokonać.
No tak, ja, ja starałem się tam na górze w ogóle nie słuchać, ile który zawodnik skoczył. Chciałem tylko myśleć o moim skoku, jak on ma wyglądać. No i chciałem skoczyć jak najlepiej, no ale chyba później na rozbiegu jak jechałem, jakieś, jakiś moment zawahania, rozkojarzenie myśli, brak. No i zdekoncentrowałem się.
Koncentracji.
No i wyszło, jak skoczyłem krótko i no i tak się skończyło.
Skończyło się na szesnastym miejscu. Dwa dobre skoki w konkursie, mówię dobre, bo odnosi się to do aktualnej formy Adama Małysza, bowiem ciągle pamiętamy, że jest to trzykrotny zwycięzca Pucharów Świata, ale w tym sezonie było z formą słabo. Adam, nareszcie są dwa skoki wyrównane, ale co ważniejsze chyba, zaczynasz wierzyć, że można skakać dalej.
No, myślę, że idę do przodu i z dzisiejszego konkursu jestem zadowolony z tego powodu, że były to równe skoki i z dnia na dzień poprawiłem się, byłem wczoraj dwudziesty siódmy, dzisiaj dwudziesty trzeci. No i myślę, że będzie coraz lepiej i pójdę aż, aż w tę czołówkę.
Proszę panów, krótkie pytanie. Mistrzostwa Świata w Trondheim. Robert, byłeś... Proszę panów, krótkie pytanie. Byłeś, Robert, piąty na Mistrzostwach Świata Trondheim, niedługo Mistrzostwa Świata w Ramsau w połowie lutego. Jest szansa, by zbudować tam wyższą formę?
Tak jest, na pewno jest to nasz Mistrzostwa Świata, jest to nasz główny cel tego sezonu. Będziemy chcieli tam pokazać się z jak najlepszej strony, jeszcze mamy troszkę czasu, żeby popracować nad wszystkim. Jest teraz bardzo dobra współpraca z trenerami, z panem psychologiem, także myślę, że będzie dobrze.
Adam, dla ciebie powrót Jana Szturca, trenera wychowawcy, zarazem wujka, kogoś bliskiego. To jest ważny moment, jeśli chodzi o trening.
Znaczy, myślę, że to jest bardzo ważny moment, dlatego że e, trener Jan Szturc wychował mnie od, od dziecka. Ska- skakałem z nim na tych najmniejszych skoczniach aż do tych największych. Później przeszłem do kadry, straciłem trochę kontakt, e, bo wiadomo, w kadrze gdy się jest, to się jeździ tylko po zgrupowaniach. No i teraz znów został trenerem, drugim trenerem kadry i myślę, że będziemy mieć takie dobre kontakty jak za dawnych czasów.
Proszę Państwa, przypominam, że drugi konkurs o Puchar Świata w Zakopanem wygrał lider tej klasyfikacji, po raz piąty wygrywając w tym sezonie Janne Ahonen. Na drugim miejscu mistrz olimpijski Kazuyoshi Funaki, na trzecim wczorajszy zwycięzca Austriak Stefan Horngacher. Dobra postawa Polaków. Miejmy nadzieję, że do Mistrzostw Świata w Ramsau będzie jeszcze lepiej. Dziękuję za uwagę. Spod skoczni w Zakopanem mówił Włodzimierz Szaranowicz.